Tutaj się jeszcze pochwalę moimi zdobyczami z licytacji. Wydałem tam około jeden kropka pięć cztery G na oko. E, Byłby jeszcze jeden ku-, kufer na latarniane, tylko że wyszło coś takiego, że jak zalicytowałem, jak były trzy sekundy do końca, to czekajcie. Mm. Dobra, coś takiego wam pokażę, o. No i miałem komunikat, że za dużo przedmiotów na poczcie, bo mi ten kuferek przyszedł, no i lipa. Ale dobra, odbieram sobie je. No i głównie kupiłem te kamyczki. Nie to, nie to. To jest na przedsionek. E, kupiłem no ogólnie kamyki do dziennych, bo te kamyczki akurat na latarnianym się bardzo przydadzą. Zobaczmy, gdzie one teleportują. Jak pod Henka, to już w ogóle sztos totalny. No, teleportują praktycznie pod Henka, więc fajnie, bo te kamyczki no pomogą mi dużo szybciej robić dzienny. Mm, przy okazji mam trzydzieści wywołania poczty, mm, teleport na Wenerę i dwie potki osiemset pięćdziesiąt leczenia, czyli to jest dużo. No i w sumie co, ja tam jestem chyba zadowolony, tam jeden pięć poszło, byłoby dwa jeden, jakbym kupił jeszcze ten ostatni ku-, ten kuferek na latarnię, ale myślę, że dwa kamyki do dziennych, samo to, żeby sobie tutaj tepnąć, no to to już jest no dużo, no przydadzą mi się na pewno, e, więc co, no myślę, że no jestem no słowny, bo miałem wylicytować te kamyczki, wylicytowałem, myślałem, że będą tańsze troszeczkę, no bo jednak za Wenerę dałem sześćset sześćdziesiąt coś, Tymek dał osiemset coś, a jeszcze inny też wszedł za okolice sześćset pięćdziesiąt, więc generalnie no te kamyki nie były takie mega tanie, ale no stwierdziłem, że nie wydam całej kasy, bo we wrześniu licytację broni, no i tam się hajs bardziej przyda, więc co, no teraz zapraszam na główną część materiału i co, no chyba mówiłem to na starcie tam, ale zostawcie łapkę w górę, no. No to co, zapraszam, miłego seansu. E, mam nadzieję, że nie słychać muzyki w tle, bo kurde okna mam pozamykane i tak słychać tą muzykę. E, dobra, pytanie, ile on będzie chciał za te heroiki, bo gościu zwariował. Hmm. Nie wiem, dziewięćset M weźmie? dziewięćset M. Myślę, że za tyle odda. Bo tyle legend, ile on teraz sprzedał i to tak tanio. Nie wiem, czy czasami go nie okradli, ale i tak gierkę podobno skończył, to... jeden jeden. Mm.
Mm, tyle mam przy sobie. Zaproponowałem mu dziewięćset czternaście M. <laughs> Jak się zgodzi? Mm. Wyślę mu S S A, kurde. Mm, kopiuj. Podeślij pocztą. Hem. No i nieźle w sumie, no kupiłem sporo itemów. O, dalej jeszcze. A i te, no dobra. <laughs> To jeszcze lepiej. No i muszę mu dać pięćdziesiąt M. Dobra, to dam mu. Dobra, ja jestem uczciwy. Jak napisał, że dziewięćset pięćdziesiąt, to dam mu to, nie? E, pięćdziesiąt M. A ten co? pięćdziesiąt M. Enter. Enter. Nie wiem. Miałem mu dopłacić pięćdziesiąt M, a ten nie wiem co robi. Pisze, że akcept. No dobra. O... Nie. Mm. Nie mam miejsca, ziomek. Bo ty mi tu dajesz dziesięć ten, a ja mam osiem miejsc. osiem miejsc mam. No dobra, no. Dałem mu to, co chciał wcześniej. Że dziewięćset pięćdziesiąt M za tamto. Bierz do depo i handel. No dobra. Napisał coś takiego. Bierz do depo i handel. No dobra. Zobaczymy, czy ma coś jeszcze ciekawego. Nie wiem, po co mi te strzałki, ale on ich daje tak dużo. <laughs> Jeszcze. <laughs> O, ej, ale to będzie mocny odcinek. Jak mi gościu... <laughs> Gość mi dał tyle heroików. I to jeszcze te mi dał za friko, bo w sumie było coś takiego, że napisał, że włóż tam to do depo i ten. Czyli no dał mi to za friko. Nieźle. No za takie coś to kurde łapa w górę. Najlepsze jest to, że ja w depo już nawet miejsc nie mam, żeby to włożyć. Tyle itemów, kurde. <laughs> On mi jeszcze dał handel. <laughs> Eee, Chalcedony? Mm. Miejsca nie mam, mordo. <laughs> Ale chłopco, kurwa, handel daje.
Nie wiem, no serio, zastanawiam się... A, on mi napisał, a, kończę grę. Mm, kumam. Napisał, kończę grę, niepotrzebne mi. Ale no, itemków dał mi sporo, kurde. Tyle heroików. Nawet miejsca nie mam w sumie, żeby to tak włożyć. Pewnie wyślę sobie na pocztę, wystawię na aukcję. I powys- no, wróci mi na pocztę, bo kurde, tych itemów jest serio tak dużo, że no ja sobie zarąbałem miejsce w depo, a jednak no miejsce w depo jest ważne. E, jeszcze on mi napisał coś takiego: zapamiętaj nick N I T Z S H i pozdrów przy następnym daily. No to pozdrawiam i dzięki za tehera. Kurde, ale no serio, dużo ich jest. Muszę w sumie wystawić na aukcję, bo no nie wyrobię z miejscem. Nie wiem, po ile mogę wystawiać, pięćdziesiąt? Powiedzmy, nie wiem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. I tak pewnie to nie zejdzie, tylko mi wróci na pocztę, ale no. Chociaż tam nie będzie mi aż tak miejsca zajmowało. Bo jednak no sami widzieliście, tych itemów, kurde, no dał mi dużo. No i napisał miłej gry, ganiaj tych i <laughs> zagwiazdkowało. <laughs> e, dzięki. Pozdrawiam. No nic. Dobra, jeszcze idę zaraz na Orlicę zobaczyć, z tego powodu, że woła mnie Klanowicz, że tam jest ym, nawet dobry młyn, że dużo wrogów i tak dalej, że sobie mogę zawalczyć, nagrać do filmu. No to stwierdziłem, że nagram. No i jeszcze przy okazji tutaj ten gościu kończył grę. No i co? Dobra, jeszcze to. I dobra, to na razie niech tak jest, a ja idę na ten e, trzysetny level. Dobra. Tutaj złapałem jakichś dwóch. No atakuj. Co? Ja z nimi w drużynie jestem? O co chodzi? Na masko zwariował. Z jakimiś petami mnie grupuje. Nie wiem, kurde. Jeszcze mi list pewnie będą wbijać. Jak walną jednego noba, to ja kurde opuszczam tą grupę i ich ubiję. Zresztą najlepiej e, stójcie tu. Niech mi dupy nie, nie, ten, nie zawadzają i tyle. Niech tu stoją. O. Chociaż poleceń słuchają, napisał ok. No. Idę sobie sam. Będą mi tylko przeszkadzać. Chyba że będzie ich serio dziesięciu. Ale jeżeli mniej, no to... Przecież tu nie ma dziesięciu, co wy ten? Na zielonej są.
Nie wiem, o co im chodzi. Nie dość, że siedzę tutaj obok jakichś petów, jakichś tam wnuczek, barot, noby, których nie lubię. No to jeszcze kurde... No kurde, no nie wiem no. Lubiłem sobie zawalczyć z takimi nobami, o na przykład Mystic Light i tak dalej. A oni uciekli na żółtą, na zieloną mapę. I co ja tu mam robić, no? W tym momencie pomagam ludziom, których nie lubię. Tylko po to, żeby zdadać ludzi, których też nie lubię. <laughs> To jest jak wybieranie mniejszego zła. <laughs> Eee, dobra, nie wiem. Poczekam sobie i tyle. No i mi wbijają punkty lisu, kurde, opuszczam tą głupią grupę. Marnuję tylko, kurde, punkty i tyle. O, walnął mnie, <laughs> kurde, w grupie, nie wiem czemu, bo tylko podwójny. Ubity. Głupotą to było. Nie wiem, czemu tak <laughs> zrobił. Eee, no ale no nic. Sobie dalej tu postoję chwilę i spadam, bo szkoda błoga na lot. Jeszcze na secie złapałem Warla. O, nawet full H P nie ma. Ale łatwo. Wydawało mi się, że ktoś mi na Messengerze napisał, ale jednak nie. E, dobra, błyskawiczny. Ech, bloki, bloki. On chyba ma dużo odporności na trutę. Mm, dobra, na pewno zdradzieckie. To jest... O nie, to moje. Kurde, no dobra. Walę zatruta. On ma sześćdziesiąt trzy. No ale dobra, to zawsze jakiś tam damage mu robi. Mm, tak. A, dobra, zdradzieckie. P O na Paladynie teraz jest mega mocne. W sumie zawsze było. E, dobra, zatruta. Błysk. Rozproszajka, dotyczek mi siadł. E, dobra. Kolejny zdrad. No, przewraca sobie manę. Jenę. trzynaście, czyli pewnie się uleczy. No właśnie. Mm, pięćdziesiąt osiem. No, zawsze jakiś tam damage mu ta trucizna robi, nie? E, dobra, zdradzieckie znowu. Teraz tak. Z, mm. Dobra, bo chcę sobie dać bandażyk. No, fajnie. Podwójny. Znowu zdradzieckie i dobra, to chyba już, dobra, game over. Mm, sobie zbiję dwójeczkę i nic fajnego nie spadło. Dobra, w końcu zaczyna coś się tutaj dziać.
Dobra, list chyba wbijam. Choć może nie, bo to chyba jest średnia. Nie wiem, czy to była średnia ważona, czy średnia arytmetyczna, ale... Arytmetyczna wychodzi dwieście siedemdziesiąt dziewięć plus trzysta sześć. Mm, trzysta sześć, pięćset osiemdziesiąt pięć na dwa. No to jeżeli jest średnia arytmetyczna, to ja na nich listu nie wbijam. Dobra, diamentowa, diamentowa. Na tym wbijam na pewno list. To nawet nie atakuje, plus to jest Klanowicz z Rewo. Mm, dobra, zobaczę sobie tutaj. Wbiłem sobie na, młyn, na młyn, zadymę, a to kurde zanudzają. Nudy jak nie wiem. Idę zobaczyć sobie tutaj na Reda. Eee, co to jest? Nie wiem, jakieś randomy. No ale tak jak mówiłem, ja nie lubię i jednych, i drugich. A wbiłem tylko w sumie dlatego, że mi ten Amas, czyli Klanowicz napisał, że mm, jest dziesięć vendety i można sobie, że mogę sobie nagrać fajny filmik. No a wbiłem tutaj, no i nie widzę żadnego fajnego filmiku, no. Oni się biją, mi tu szkoda punktów, żeby dedać jakieś tam sześćdziesiąte. Nie wiem, no. Nudy jak... Nie będę przeklinał. Bo jestem kulturalną osobą. Tam jeszcze Abiś bił. Tutaj pusto. Nie wiem. Było, że Akrax tu jest, a Akraksa nigdzie nie widzę. Czemu ten wbił tu siedemdziesiątym levelem? Nie wiem. Albo się chciał podłożyć komuś, albo liczyć, że złapie kogoś stąd. Ale głupota, kurde. Szkoda czasu przechodzić tutaj inną postacią. Hmm. No, mam jeszcze jakąś torbę niebieską. Dobra. E, pytanie, czy ktoś tutaj jeszcze wyjdzie na tego Reda. Tutaj jeszcze sprawdzę. O, może Red wyjdzie na Reda. Mm, nie, to jakiś łowca skór loga. No i generalnie raczej będę wracał na E dwa, bo to jest marnowanie czasu. Dobra. Eee, idę sobie, to tego też, tych też zdedam. Bo jak już idę, no to dedam każdego i tyle. Tych też nie lubię, wrogowie. Dobra, ubity. Dobra, nara pajace, bicie sobie dalej tutaj. A ja nie będę czasu marnował. Ja jestem dżentelmenem, jak wchodzę, to robię albo zadymę, albo wychodzę i tyle.
Mm. Ten mi jeszcze napisał znak zapytania. E, spadam stąd, bo nudy. No. Chcą, to niech się tam biją, ja ręki nie będę do tego przykładał, bo nudy jak cholera. Miał być fajny materiał na filmik, ostatecznie no wyszło coś takiego, że tam nic się nie dzieje, no. Zwykli nudziarze wchodzą za moba, za którego nie można bić. Nie dość, że na nich list jeszcze nabijam, tymi trzysetnymi w ogóle nie przychodzą, bo was też nie lubię. No, zadał mi pytanie, czemu ich też zadałem. No to napisałem, że ich też nie lubię i tyle, no. Od początku mówiłem, że nie lubię i tych, i tych. <laughs> Dobra, kliknę sobie to F. Nic nie spadło. Dobra, nudy. No, no i wrócił na E dwa Warl. Tym razem ma sto procent, więc walka będzie dużo ciekawsza. Mm, dobra, no i zobaczymy, jak się potoczy, no. Bo raczej, no, to nas najbardziej interesuje. Dalej kroku nie zrobił. Um, jeszcze siedem energii. Trochę sporo, jeżeli mam być szczery. Ja mu będę niszczył szesnaście many co turę. I czterdzieści jeden co pięć tur. Dobra, truta na nim dalej siedzi. Dam mu rozpro. Podwójny rozpro. Dobra, trucizna zlazła. Ale ogólnie ciężko się walczy na paladyna. Dobra, cyk. To znaczy ciężko. Ja nie mam tutaj ekwipunku, który no, daje mi powiedzmy jakieś większe szanse. Bo mam podwójny dotyk. Nie, pojedynczy dotyk. I to mało mi daje. On mi bije stały damage cztery koła plus jeszcze z gniewu trzy czterysta. No nie oszukujmy się, to jest mega dużo. Jak mi dotyki nie powchodzą, no to on mnie po prostu bije jak chce. No a mi te dotyki nie wchodzą coś. Dobra, rozpro. E, zrobię tak, klątwa. Dam błysk. E, tak. Lekki. E, rozpro. jedenaście i padłem, kurde. Nie wiem, no. Ten dotyk mi za chuja nie wchodzi, za przeproszeniem. Potrzebuję drugiej klątwy, ale no, dopóki zbrojki nie złożę, to jest lipa. dwa zero w dwa jeden w klątwie dla niego. dwa dwa. dwa dwa w klątwach, a dotyk ani razu mi nie siadł. Czyli no, jeżeli mam być szczery, to lipa. cztery minuty respa. Eee, nie mam jakiejś orzeźwiałki. Hmm.
Może w tej torbie? Ma może źwiałkę. Pytanie, czy chcę ją użyć teraz, czy zostawić sobie na event. Dobra, dam sobie teraz. Jakieś lepsze błogo może wezmę. Bo to kurde jest takie średnie. O, wezmę sobie to. Może. Daje mi unik, choć uniku i tak mam bardzo dużo, jeżeli mam być szczery. Dobra, teraz najgorsze co może być. A dobra, mam tu miksy z fullekiem. I idę. Oczywiście lepiej będzie mi się walczyło, jak będę miał... Hmm, jak to jest? Lepszy łuczek? W... Nie, dobra, nie mam tutaj recepty. Strzały od truty też byłyby lepsze, ale mam ich czterdzieści pięć. No i nie jestem pewien, czy czterdzieści pięć strzał starczy mi na całą walkę. No ale dobra, spróbujemy i zobaczymy, jak to będzie. Um, błogo też będę chciał zmienić właśnie. Bo to, no mimo wszystko jest takie średnie. Mm, pytanie, tu mam jakieś obniżające karyta. A i statystycznie raczej, czekajcie, te buty mi nie dają w ogóle eny. A C B-ki dają dwadzieścia osiem, S A mi idzie w górę, unik lekko spada, H P troszeczkę spada. Dobra, zobaczę z tymi butami, jak mi dojdzie cebek. No ale mimo wszystko teraz bardzo ciężko się walczy z palami, jeżeli chodzi o to, że łowca we fuleku i... to znaczy łowca bez fuleku i paladyn bez fuleku. Mm, dobra. Mm, to było go z y, obniżką S A i unikiem. I leczeniem raczej będzie lepsze niż to niszczenie many, bo... To niszczenie many nie daje mi aż tak dużo, bo on tej many ma i tak dużo. A mi ta energia to już zmienia trochę ten przebieg walki. No i dobra, wezmę sobie wtedy to błogo i powinno być mi w sumie lepiej. Bo z energią, tą z maną i tak on wyrabiał. Mm, nie miał jakichś tam większych problemów. Dobra, teraz zobaczmy. O, siadł mi cebek na przykład, ale no zblokowany. Dotyk w pierwszym ataku, czyli nawet mi nie odda tury, czyli to mi nic nie wyleczy. Eee, dobra, błysk, bo zanim on podejdzie, to trochę minie. Eee, podwójny, celny. Eee, zatruta, on już podszedł. Dobra, teraz za dzieckie. Klątwa siadła. Eee, teraz tak. No i po dwóch ciosach od niego celnych mam siedemdziesiąt procent, czyli trzydzieści procent mi zabrał tym. Znowu tutaj trafił, ale siadł mi cebek. Mm, dobra, rozpro. Zdradzieckie.
Będę musiał się e, zabandażować. Dobra, muszę znowu tak. On sobie przywraca, czyli naleka. Dobra. Jakby mi siadł dotyk, to byłoby miło. O, no i siadł. Dobra, ładnie. E, rozpro, siadł mi cebek. Teraz mogę dać coś fajnego. Niby mogę dać rozpro, ale jeden punkt to trochę mało mimo wszystko. Miałbym tą pasywkę, ale jak dam podwójny, to stracę N. Ale będę miał cyk, podwójny, zatruta. No i atakuj. No i zostało mi siedemdziesiąt sześć procent. Czyli no ta walka przebiegła dużo lepiej niż poprzednia. I dobra, ubiję sobie tutaj grupkę. Cyk. I lecę do góry. Dobra, tutaj mykoś kurde lognął. Hmm, no i trzeba kupić dwójeczkę. I zobaczymy, co z niej spadnie. No i nic nie spadnie. No ale tym akcentem kończymy, kurde, e, filmik, bo... No jakby to powiedzieć, no dwadzieścia minut chyba styknie. Mm, trochę się tam podziało, pom- wbiłem na orlicę, pomogłem graczom w walce o Tytana, bo jestem bardzo pomocną osobą. Plus teraz zjadłem jakąś kurde żelkę Haribo i... No tak o. Nigdy więcej. No i w sumie co, no z tego odcinka to byłoby na tyle. Dzięki, koniecznie zostaw suba i łapę w górę. To konieczność, mus, obowiązek. No, no ale co? No to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!